U K S Luka Tenis Myszków zaprasza na bezpłatny cykl treningów tenisa ziemnego dla dzieci i rodziców. Wszystko w ramach akcji Pomoc to Moc, której organizatorem jest P Z U.
Celem akcji jest bezpieczna i zdrowa rodzina. Organizatorem akcji jest P Z U. Akcja nazywa się Pomoc to Moc. I w ramach tej akcji my jako klub U K S Luka Tenis Myszków przystąpiliśmy w zeszłym roku z wnioskiem. Złożyliśmy projekt i projekt podlegał głosowaniu publicznemu. W ramach tego głosowania uzyskaliśmy drugie miejsce w skali całego kraju, uzyskując ponad pięć tysięcy głosów, w wyniku czego otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych na wskazany cel.
Drugie miejsce w kraju to niebywały sukces. Dzięki pełnej mobilizacji mieszkańców możliwa będzie realizacja programu mającego na celu aktywizację fizyczną i integrację społeczności lokalnej.
Można powiedzieć, że całe miasto i cały powiat, mnóstwo organizacji społecznych włączyło się w to, osób fizycznych, jak również jednostek samorządu terytorialnego, naszych władz lokalnych, samorządowych, starostwo. Także no to, ten, ten, to, to przyniosło ten skutek tak naprawdę, taka integracja. Ludzie się, mówiąc kolokwialnie, zmobilizowali i pokazaliśmy, że, że jesteśmy w stanie taką akcję wygrać.
W ramach akcji blisko sześćset osób będzie mogło wziąć udział w bezpłatnych treningach tenisowych.
Treningi będą się odbywały wspólnie, rodzice z dziećmi, na wszelkich obiektach publicznych na terenie naszego miasta i powiatu. Po przeprowadzeniu cyklu tych bezpłatnych treningów wszystkie dzieci otrzymają bezpłatnie rakietę tenisową oraz zestaw piłek. Po takich treningach i uzyskaniu takich podstawowych umiejętności będą mogli kontynuować tę grę wspólnie z rodzicami. Następnie mamy zamiar przeprowadzić cykl bezpłatnych wykładów w szkołach i w przedszkolach na terenie naszego miasta i powiatu, mających na celu zachęcenie do udziału w tej akcji, jak również promowanie sportu, szczególnie tenisa ziemnego. Zwieńczeniem całego programu będą pikniki rodzinne połączone z zawodami, w których będą uczestniczyć wspólnie w wspólnych konkurencjach zarówno rodzice, jak, jak i dzieci.
Aktualnie trwa nabór do programu, wciąż możecie się rekrutować. Zgłoszeń należy dokonywać mailowo na adres klubu.
Lubicie grać w tenisa?
Lubimy.
Fajny to jest sport?
Tak.
Słuchajcie, zapraszamy wszystkie dzieci w wieku od pięciu lat do osiemnastu, także od, od przedszkola do Opola, do udziału w naszej akcji. Naprawdę warto. Zapraszamy, do zobaczenia na kortach.